Cześć! Dzisiejszy materiał poświęcimy testowi płynów do mycia okien. Często zadajecie pytanie, który płyn jest najlepszy, który nie pozostawia smug, to już w ogóle najczęściej. Dzisiaj sprawdzimy płyny, ale nie takie do mycia okien ręcznikiem papierowym, tylko takie, które mają nadać poślizg. Porównamy je wprawdzie z płynem do mycia ręcznikiem papierowym, ale to za chwilę. Z racji tego, że każdy z tych płynów jest koncentratem, który należy wmieszać z wodą, to mamy wiaderko, w którym będziemy odmierzać dwa litry wody. Będziemy wlewać to do wiaderka. Następnie mamy wagtaila. Do każdego testu będziemy używać osobnego, czyściutkiego padzika. Między testami będziemy wymieniać wodę, będziemy płukać dokładnie wiaderko. No i będziemy odmierzać dokładnie tą samą ilość płynu, czyli dwadzieścia mililitrów na te dwa litry wody, czyli proporcja jeden do stu. Jak będziemy uznawać, że jest to za mało, to spróbujemy dodać drugą dawkę i myślę, że wyjdzie z tego całkiem niezłe porównanie, jak się zachowuje to w praktyce. No dobra, to zaczynajmy pierwszy test. Woda do wiaderka, siup. No to może na początek Unger Liquid. Mamy go w takiej tutaj małej wersji, to jest po prostu próbka. Producent twierdzi, że proporcja jeden do stu jest idealna, więc dokładnie taką, jaką mamy. Płyn został wlany. I teraz musimy go dobrze wymieszać. Konsystencja płynu to nie jest żel, to jest taka typowa ciecz po prostu. Pieni się bardzo mało, relatywnie, jak na tą ilość. Spróbujmy teraz umyć nim okno. Jak widzicie, jakaś piana się tam pojawia. No, nawet całkiem nieźle. No i teraz ściąganie. Ja tu już słyszę takie odgłosy gumy, myślę, że wy też. Poślizg jest, no niestety, jak dla mnie przy tej ilości płynu jest po prostu za mały. Myślę, że do takiego ściągania góra-dół byłoby ok. Ta ilość byłaby jak najbardziej w porządku. Natomiast przy technice S uważam, że potrzeba byłoby tego płynu dużo więcej. Zaraz spróbujemy wlać drugą dozę, zobaczymy, co wyjdzie. Natomiast ja ten płyn też stosowałem w praktyce, kiedy na tym na oknie było faktycznie więcej zabrudzeń i radzi on sobie z nimi całkiem nieźle, aczkolwiek uważam, że trzeba po prostu wlać go dużo więcej niż producent przewiduje. Spróbujmy w takim razie podwoić tą, tą dawkę. Jest. Teraz mamy proporcję jeden do pięćdziesięciu. Mieszamy. No tutaj już zapach dużo bardziej intensywny. Takim powiedział neutralny, no jak, jak chemia. Nie jest to coś, coś wow. No tutaj już dużo fajniejszy poślizg, piana wyraźnie jest lepsza. No i sprawdźmy, jak teraz pod kątem, pod kątem poślizgu. No znacznie lepiej. To już jest takie, że już myślę, że, bym, że dałoby się tym pracować w tej proporcji. A szybko sprawdzimy jeszcze trzecią dawkę.
No teraz będzie jeszcze lepiej. No jest jeszcze lepiej, aczkolwiek no ten poślizg to zaraz zobaczymy, jak wypadnie reszta. To nie jest to, nie jest to, czym bym chciał pracować do końca osobiście. Aczkolwiek myślę, że jeśli chodzi o pod kątem smug i pod kątem usuwania zabrudzeń, ten płyn będzie naprawdę fajnie, fajnie wypadał. Jest on dostępny w takim opakowaniu i w opakowaniu, które jest pięciolitrowe. Pięciolitrowe to jest po prostu taka bańka większa. Ta ma dodatkowo takie zabezpieczenie, że trzeba docisnąć, przez co to nie, nie tak łatwo je odkręcić. Nie ma tu żadnego dozownika, po prostu się je wlewa albo do czegoś, czym można odmierzyć, albo bezpośrednio do wiaderka. Mamy tutaj też taką fajną miarkę. No jest tu w wielu językach wszystko opisane. No i tyle. Idźmy dalej, podsumujemy go jeszcze na koniec. I teraz nasz support w postaci Artura pomoże nam z wymianą sprawną wody. I jeszcze to, i jeszcze to. Numer dwa. Nalewamy dwa litry wody. I może Ettore. Ettore Squeegee Off to jest nasz drugi zawodnik. Tu już jest bardziej żelowa konsystencja. Wlewamy, wypłukam dodatkowo to, co zostało. Mieszamy. Hmm, tutaj zalecenia producenta są takie co do ilości, że mają być dwie łyżeczki małe na cztery litry wody. Ile to jest dokładnie, nie wiemy. Niby wiemy, ale te <laughs> łyżeczki są generalnie różne. No i tutaj, jak widzimy, piana już jest dużo, dużo lepsza. Wygląda to obiecująco. Spróbujmy teraz, jak się będzie zachowywał przy ściąganiu. No, dużo, dużo lepiej to wypada, jeżeli chodzi o poślizg. Naprawdę fajnie. Ale coś mi, coś bym tu jeszcze... Coś tego płynu mało. Spróbujmy dodać jeszcze jedną dawkę. Myślę, że to już będzie idealnie wtedy. Hmm. Jeśli chodzi o zapach, to jest on całkowicie neutralny. Moim zdaniem nawet on nie pachnie wręcz. Jeżeli ktoś ma fazę na ładny zapach płynu, to, no to nie to. Teraz to już płynie naprawdę jak po, po maśle. Naprawdę miód. Przy dwóch dawkach jest idealnie. Idealnie jakby działa guma na tym oknie. Spełnia to moim zdaniem całkowicie oczekiwania moje co do techniki S. Także ja oceniam tę funkcję poślizgu, która jest notabene tutaj najważniejsza, jak najbardziej na duży plus. Jeśli chodzi o moje doświadczenia w praktyce, to no jest ten płyn fajny, ale są lepsze. Doczyszcza on bardzo fajnie te zabrudzenia. Uważam, że, że jest jak najbardziej ok, ale nie jest to, nie jest to numer, numer jeden, jeśli chodzi o tą, tą siłę. Opakowanie jest półlitrowe.
Jest tutaj odkręcany po prostu na zakrętkę, nie ma żadnego dozownika, nie ma też zabezpieczenia, więc potencjalnie dziecko może je łatwo odkręcić. Występuje też w opakowaniach pięciolitrowych, jeśli Wam się spodoba, możecie następne opakowanie wziąć po prostu pięciolitrowe. Obsługa wymiany i jedziemy z trójeczką. Numer trzy to może niech będzie Moerman, czyli płyn, który już widzieliście na pewno nieraz na tym kanale. Ma on konsystencję stricte żelu, ma tutaj dodatkowy aplikator. Nakładamy go zazwyczaj na myjkę, jednak na potrzeby tego testu po prostu wymieszamy go z wodą. Jest to taki typowy, typowy żel. No i powiem Wam, że on na pewno najbardziej intensywnie pachnie i ten zapach jest naprawdę fajny, jest przyjemny. Nie wiem, jak go porównać, nie jestem, nie jestem specjalistą w tym kierunku, ale jest ten zapach naprawdę fajny, także czuć, że, że coś pachnie. Jak widzicie po oknie też całkiem dobrze się pieni. Co za tym idzie, poślizg zapewne też będzie całkiem niezły. No i tutaj już taka ilość tego płynu, jak dla mnie, no to w zupełności wystarcza do tego, żeby, żeby być zadowolonym z poślizgu. Więc nawet nie będę dolewał kolejnego, bo myślę, że jest to, jest to w zupełności wystarczająca ilość. Dozownik jest taki fajny, że nie kapie. Można go nakładać właśnie bezpośrednio przy myjce, trzymać sobie go gdzieś przy sobie. Jest to, jest to naprawdę fajne, jest dostępny też w opakowaniu, to jest pół litra, a jest on dostępny też w opakowaniu takim pięciolitrowym, jeżeli się komuś spodoba. No i to opakowanie pięciolitrowe jest znacznie, znacznie tańsze. Co do samego usuwania zabrudzeń i jakby jego siły, no to wydaje mi się, że też to nie jest coś takiego wow. Jest trochę lepszy niż taki płyn do naczyń. Jest, wydaje mi się, podobny bardzo do tego, do tego Ettore, który był wcześniej. Ocena. W mojej ocenie one, jeśli chodzi o to, to wypadają dość, dość podobnie. No i w tym przypadku jako jedyny z producentów dotychczas płynów, które Wam pokazywałem, producent się pochwalił i pH tego płynu to jest pH siedem, czyli neutralne, ani nie kwaśne, ani nie zasadowe. Kolejny zawodnik to niech będzie Unger żel. Po prostu żel. Jest to ciekawe, bo uwaga, to jest prawie że dżem, <laughs> a nie żel. Tak bym bardziej powiedział, ponieważ on jest mega gęsty. Przez to, że jest taki gęsty, no to nie przekonał mnie, więc używałem go generalnie bardzo mało. Wyciska się jak ketchup. Co ciekawe. Myślę, że jak go damy tutaj tyle, to może być nawet za dużo, ale z racji tego, że tak przyjmujemy taką ilość, to, to tutaj też tak zrobimy. Co to będzie? Wypad. No naprawdę ciężko jest go w ogóle wymieszać. Myślę, że w ciepłej wodzie byłoby dużo łatwiej. Tutaj my mamy zimną. No, coś tam się miesza.
No dalej, dalej on tam pływa. No dobra, rozmieszałem go. Wydaje mi się, że trwało to dłuższą chwilę, ale też jakby założenia tego płynu nie są do końca takie, bo powinien on jakby być nakładany bezpośrednio na myjkę. No jednak na potrzeby tego testu zrobiliśmy tak, udało się rozmieszać, jest w całości rozmieszany, więc spróbujmy teraz, jak on się tutaj zachowa. Piana jest, chodzi trochę, trochę ciężej, ciężej już ta myjka, z takim większym oporem, nie ślizga się tak dobrze. Ale jeśli chodzi o gumę, to taka ilość jest naprawdę niezła. W zupełności to wystarczy. No, poślizg super. Ja osobiście nie używałem go za dużo w praktyce, więc nie wypowiem się, jeśli chodzi o ilość usuwanych zabrudzeń, jak szybko to się dzieje. Aczkolwiek poślizg jest naprawdę super, więc spełnia, spełnia w pełni swoją, swoją funkcję. Myślę, że jest to całkiem, całkiem niezły produkt, aczkolwiek trzeba go nakładać tylko na myjkę. On jest tak, tak gęsty, że ciężko go nawet po tej myjce rozprowadzić. Zresztą mogę Wam pokazać. Patrzcie, ja go nałożę tu trochę. No jakbym go nałożył tu w całości, to już by było za dużo, nie? Muszę coś tutaj tym palcem zrobić. No jest to, jest moim zdaniem po prostu za gęsty. W kwestii opakowania to występuje on tylko w takim pojemniczku półlitrowym z takim wygodnym dozownikiem. Trochę wygląda to jak płyn do naczyń, aczkolwiek dużo, dużo bardziej gęsty. Prosimy o wymianę.
Robi się.
To kolejny zawodnik, Razor Glide. Tu musiałem wziąć większe opakowanie. Pewnie się już domyślacie dlaczego. I pomogę sobie strzykawką, żeby tego nie rozlać. dwadzieścia mililitrów. Jest to żel generalnie. Występuje tylko w dużym opakowaniu. Wącham, wącham. Zapachu nie czuję. Jest on też bezzapachowy. Nic tutaj niezwykłego nie dodali, żeby umilić mycie okien. Pieni się, jak widzicie, tak jak poprzednie, kilka poprzednich płynów. Jeśli chodzi o poślizg, no to na pewno lepiej niż ten żel Ungera. Sprawdź jeszcze raz. Nie no, mega dobrze, mega dobrze. Jak dla mnie to lepiej niż Moerman nawet. Jeśli chodzi o usuwanie zabrudzeń, to jest to bardzo podobny płyn do poprzednich. Nie jestem w stanie tutaj stwierdzić, że któryś jest trochę lepszy, któryś trochę gorszy. Zachowuje się on po prostu bardzo, bardzo podobnie do, do tych, do tych płynów poprzednich. Jeśli chodzi o zalecenia co do dozowania producenta, to między osiemdziesiąt a sto sześćdziesiąt cząsteczek wody na jedną cząsteczkę tego płynu, czyli no mieści-, zamieściliśmy się w tym, więc fajnie, że, że wychodzi to tak, jak producent faktycznie pokazuje, bo to po prostu działa. Producent tutaj ostrzega przed tym, że jest to preparat trochę żrący w przeciwieństwie do tamtych, więc no powinien być on, powinien być on mocniejszy. No i mniejsze opakowanie nie występuje, nie? Jest to tylko piątka, więc Już trzeba wiedzieć, co się kupuje. Jak się spróbuje, to, to, to trzeba po prostu, no trzeba, nie trzeba wykorzystać całego, ale, ale jest to, jest to po prostu większa, większa inwestycja. Także tutaj pewnie mały minusik. Kolejny zawodnik to Unger Liquid, ale tym razem w wersji Ninja, czyli jest on mocniejszy, tak twierdzi producent. Ja twierdzę podobnie. Sprawdzałem go, zaraz Wam opowiem więcej. Jeśli chodzi o opakowanie, no to jest on podobnie jak tamta buteleczka, zabezpieczony takim antyodkręcającym się, antyodkręcającą się zakrętką. Tutaj jest dodatkowo miarka, która nie ma wprawdzie nic napisanego, no ale można policzyć. Jeśli chodzi o dozowanie, no to, to producent też proponuje jeden do stu. Zobaczmy, jak się zachowa tutaj. Wymieszamy dokładnie. No i uwaga. Pieni się bardziej niż podstawowa wersja Liquida od Ungera na pewno, bo tu już jest jedna, jedna miarka, a dużo lepiej ta szyba jest zapieniona. Jeśli chodzi o zapach, no to też jest ten płyn bezzapachowy. Poślizg, no dużo lepiej. Znacznie lepiej niż ta wersja podstawowa. Nawet nie ma sensu próbować drugiej, drugiej miarki. Jak widzicie, tam nalaliśmy trzy i dopiero po trzech moim zdaniem było tutaj to samo co po jednej. Jest on dodatkowo mocniejszy, więc tak naprawdę w mojej ocenie to jedno opakowanie jest jak tamte trzy. Jeśli chodzi o skład i P H, to producent też się tutaj niczym za bardzo nie pochwalił. Zaznaczył, że środek jest żrący, jest na pewno bardziej skuteczny niż, no, niż wszystkie dotychczas testowane płyny do tej pory. Zaraz zobaczymy, co pokaże nam jeden z ostatnich zawodników. Chyba najbardziej zaskakujący dla mnie zawodnik, ostatnia nowość na rynku, czyli Maker Orange Crush, pisany przez K. Jest to kwaśny preparat o P H sześć, producent się pochwalił. No dobra, próbujmy. Jest to raczej płyn, aczkolwiek taki trochę gęstszy niż na przykład Unger Liquid. Ma fajny bardzo dozownik tutaj. Mogłem bardzo dokładnie i powoli, według tego jak mocno naciskam na butelkę, napełnić. Fajny pomarańczowy kolor. Zapach już ma, ale gorszy niż Moerman. No pieni się super. Czuć, że poślizg już jest dużo, dużo lepszy niż w przypadkiem, w przypadku tych pierwszych, które testowaliśmy. Kurde, sama jedzie. Tu gdzie jest, widać, czuć, że sucha szyba jest, po niej nie jedzie guma, znaczy, że jest mocno odtłuszczona, czyli po prostu preparat jest wyraźnie mocniejszy, ale tam gdzie jest płyn, to naprawdę ta ściągaczka sama płynie.
No myślę, że najlepiej do, spośród tych, co teraz testowałem. Ciężko jest porównać to mi na co dzień, ale teraz jak biorę płyn jeden po drugim, to jest wyraźnie najlepszy poślizg, jeśli chodzi o sam płyn i teraz czuć, że on po prostu odtłuszcza tą szybę. Więc w przypadku usuwania trudniejszych zabrudzeń, no to jeżeli Wam na tym zależy, bo na przykład czujecie, że zwykłe płyny po prostu nie, nie usuwają tego, co jest tłuste na przykład z tej szyby czy kurzu, to, no to ten płyn na pewno najlepiej sobie poradzi. Jest, jest ewidentnie wyraźnie lepiej usuwa te zabrudzenia, no i ja to też sprawdziłem na, na tych troszkę brudniejszych oknach. Najlepiej wypada ten płyn spośród tej całej reszty. Jeśli chodzi o pojemność, to jest to półlitrowe opakowanie i nie ma pięciolitrowego, przynajmniej póki co. Mam nadzieję, że producent o to, o to zadba, no bo jest on stosunkowo drogi. Na końcu w tabeli pokażemy Wam jeszcze porównanie cenowe tych preparatów. W międzyczasie też Artur mi podpowiedział zza rogu, że co po niektórzy twierdzą, że pachnie on kalifornijską pomarańczą. No nie wiem, bym powiedział, no nie wiem. Pachnie ciekawie, o, tak bym to powiedział. Zostały nam dwa. Najlepsze zostawię na koniec. A teraz wezmę po prostu płyn do naczyń. Wiele osób myje, myślę, że no większość okien umytych w Polsce jest umyta płynem do naczyń. Jest to w mojej ocenie bardzo dobry detergent, o ile ten płyn jest raczej z tej wyższej półki. Nie będziemy teraz mówić, które są najlepsze. Sprawdzimy tutaj przykładowy. No jeszcze troszkę. Jest on na pewno najgęstszym płynem z tych wszystkich. Nie, przepraszam, nie najgęstszy, bo <laughs> najgęstszym jest Unger. Unger Gem. Gem. Ten jest drugi najgęstszy. Więc zobaczymy, jakie ma to przełożenie w praktyce. No piana wygląda podobnie jak w po pozostałych. No i kurde, jest ten poślizg. No nie jest, no nie jest on tak dobry, bo wiele osób twierdzi, że po prostu ten, te płyny mają gorszy poślizg. Nie jest on na pewno aż tak dobry jak w przypadku płynów dedykowanych, aczkolwiek no jest. Jest, jakby da się, da się tym moim zdaniem pracować, wiele osób tym pracuje, jest to najbardziej ekonomiczne rozwiązanie. Ja Wam powiem z własnego doświadczenia, no, że nie usuwa on tak dobrze zabrudzenia jak te dedykowane płyny. No nie jest to na pewno to. Wiele osób też twierdzi, to nie jest do końca moja opinia, aczkolwiek częściowo na pewno się z nią zgodzę, że okna umyte tym płynem po prostu szybciej się brudzą. Te płyny mają coś w sobie, że się wolniej brudzą. Jeśli chodzi o zapach i sposób jakby dozowania, tudzież opakowania, no to jest tego szeroka gama. Zazwyczaj to są jakieś dzióbki, buteleczki, są też dostępne opakowania na pewno pięcio-, dziesięcio i nawet dwudziestolitrowe.
Na pewno część płynów pachnie do naczyń, pachnie lepiej niż te płyny do okien. Zapachowo to te płyny wygrywają, jeśli chodzi o właściwości czyszczenia, no to są one po prostu jakby półeczkę niżej. Da się, ale półka niżej. Czas na ostatniego zawodnika. A ostatnim zawodnikiem będzie zwykły płyn, który nie służy do mycia ściągaczką, ale wiele razy mówicie, że powstają wam smugi i że jak dolejecie tego płynu, to na przykład te smugi nie będą, albo wtedy to nam będzie wszystko działać. No więc zaraz sprawdzimy, jak on się zachowuje sam w sobie. W ogóle da się tym umyć okna. Ja już wiem, bo próbowałem. Najpierw jedna, jedna doza, która jest bardzo małą ilością. No, coś tam się zapieniła. Mam oczywiście nowy pad. No piany tu nie ma na tym oknie. No myję samą wodą. Dobra, nie ma to sensu. Wleję jeszcze takie trzy i zobaczymy, czy cokolwiek będzie z tego poślizgu. Raz, dwa, trzy. Czyli mamy w sumie cztery. Mieszam. Bo normalnie to się pieni na oknie, nie? Trochę da się tym zrobić pianę. Jakieś tam bąbelki się pojawiają. Jest trochę poślizgu. Jest na pewno lepiej niż jakbym miałem jedną, no ale piany nie ma. Ja wiedziałem, że to nie zadziała. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda w praktyce. No moim zdaniem po prostu te płyny nie są do tego opakowania, zapachy. Znacie, pewnie już myliście kiedyś takim płynem lub mieliście z nim po prostu do czynienia. Także nie używamy tego płynu do ściągaczek. I teraz na ekranie widzicie tabelę, która przedstawia jakby wyniki tego testu, nasze subiektywne oceny bądź dane, które podają producenci. Wersję tej tabeli po prostu w linku, tak żebyście mogli ją sobie na spokojnie przejrzeć, znajdziecie w opisie. Jeśli macie jakiekolwiek swoje przemyślenia na temat tych płynów, czegoś brakowało, może jeszcze chcielibyście, żebyśmy jakiś inny płyn przetestowali, dajcie znać w komentarzu, dzwońcie do nas śmiało, piszcie, pytajcie. Trzymajcie się, na dzisiaj to tyle. Heja!